Gdy byłam jeszcze taka mała i poznawałam życia smak, to jeszcze wtedy nie wiedziałam, co mam powiedzieć nie czy tak. I kiedy chłopiec filuterny pod me falbanki zajrzeć chciał, to nie! Krzyczałam w niebogłosy, a on jak oparzony wiał. A niech to kurka zielona, kurka zielona, kurka zielona. On mówi tak, ja mówię nie. Nie zawsze razem chcieć się chce. Gdy już szesnaście wiosen miałam i tak kusiło piękne życie. Cud powabami mego ciała los obdarował mnie sowicie. Gdy jaś pod nieobecność mamy... Przepraszam. Gdy Jaś pod nieobecność mamy już chciał rozpalić moje zmysły, to nie. Usłyszał prosto w ucho, no i zamiary jego prysły. A niech to kurka zielona, kurka zielona, kurka zielona. On mówi tak, ja mówię nie. Nie zawsze razem chcieć się chce. Poznałam go nad brzegiem morza i serce me przeżyło wstrząs. I już przy sobie go widziałam, jak obok śpi mój król, mój mąż. Lecz gdy nieśmiało zapytałam, czy nadal żyć ze mną będzie chciał. Nie, odpowiedział obojętnie, bo on już inną żonę miał. A niech to kurka zielona, kurka zielona, kurka zielona. Ja mówię tak, on mówi nie. Nie zawsze razem chcieć się chce. Dziś męża mam od wielu lat i doświadczenie też niemałe. Urodę moją nadgryzł czas spróchniałym zębem, ale dziś kiedy pod kołderką w noc figlować z mężem mi się chce, odwraca się na drugi bok i sennym głosem mówi nie. A niech to kurka zielona, kurka zielona, kurka zielona. Ja mówię tak, on mówi nie. Nie zawsze razem chcieć się chce. Nie zawsze razem chcieć się chce. Dziękuję.
Brawo, pięknie, brawo.